Sylwia chciałaby mieć skórę jasną i o równym kolorycie. W tym celu wykonam jej zabieg depigmentujący z witaminą C. Wykonam teraz demakijaż twarzy preparatem Algologic, który jest oparty na minerałach morza. Delikatne niedoskonałości twarzy zminimalizuję przy użyciu Darsonvala. Stosujemy go dla cery dojrzałej i cery problematycznej. Darsonval to urządzenie, które ja szeroko stosuję w swoim gabinecie. Używam tego urządzenia i kolejny zabieg to jest o trzydzieści, czterdzieści nawet procent mniej tych stanów zapalnych. Minimalizują się, poprawia się stan tej skóry, ona się samoregeneruje. Teraz wmasuję peeling z witaminą C, który przygotuje skórę do wprowadzenia serum whitening. Teraz położę serum, które zminimalizuje skutki promieniowania U V. Krem z witaminą C, również ze składnikami, które będą działały na poziomie melaniny, wyrównując koloryt skóry. Jest to wspaniały zabieg, który możemy również stosować na dłonie dla osób starszych z przebarwieniami. Na okolice oczu rozprowadzę teraz Sylwii krem, który głęboko nawilży, jak i również wzmocni mechanizmy obronne.